Dzień dobry, dzień dobry, vlogmas, dzień 11. Wczoraj zaczęłam robić paznokcie, zrobiłam jedną rękę, więc dzisiaj pora niestety na tą drugą. O, przyszła mi już paczka.
To ja już jadę odebrać.
A nie, to jednak, że została wysłana? Chyba tak. Zamówiłam wczoraj wszystkie prezenty. Mam już wszystko po prostu dla wszystkich, oprócz Kuby. Więc w sumie to nie no, dla wszystkich. Ale zamówiłam dla mamy. Wczoraj też wam pokazywałam, co kupiłam mojemu bratu, więc wszystko mam, tylko jeszcze został mi Kuba, czyli najtrudniejsze. Pakujemy sobie kalendarz adwentowy. Tak jak wam mówię, chyba od 3 vlogmasów, czy nawet od 4. Chcę umyć głowę i dzisiaj musi w końcu nadejść ten dzień. Mieliśmy dzisiaj jechać do galerii, ale z racji tego, że robiłam wczoraj paznokcie, poszliśmy spać znowu o 2 w nocy i wstałam o 11, a chcieliśmy pojechać, wiecie, od razu po otwarciu, więc to też musi być przełożone niestety na jutro, ale otwórzmy sobie 11, chociaż i tak ja użyję, nie pamiętam, który to był vlogmas. 8 albo 9. Wylosował mi się kwiat brzoskwini, ale zobaczmy, co jest w 11. Tutaj mamy 11, że tak wam pokażę. O, dobra, okej, czyli to jest na kolejne mycie na pewno. Tutaj mamy o zapachu wiśniowym. Czyli zostały nam jeszcze tak naprawdę raz, dwa, trzy, trzy, jak dobrze liczę. Zostały nam jeszcze 3 te piramidki do odkrycia. To wszystko. Poustawiałam sobie te wszystkie piramidki i patrzcie, mamy kiwi, cytrynę, melona, kwiat brzoskwini, który dzisiaj użyję, zapach wiśni. O zapachu wiśniowym. A czemu to jest melon, a to jest o zapachu wiśniowym? Nie wiem. Mamy te klasyczne, kakao i kokos. I kakao może też być ciekawe. Ale użyjemy kwiatu brzoskwini, bo to już ze mną chodzi naprawdę od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Użyję i dam wam... Co? <laughs> Dam wam znać, jak pachnie. A muszę jeszcze te kwiatki wyjąć. Ja pierdzielę, wiesz, to jest masakra z tymi kwiatkami, naprawdę, żeby się pójść wykąpać albo umyć głowę. I to wszystko przez niego. To wszystko przez ciebie. To wszystko tak, bo kocham ciebie, kocie. <laughs> Kocham ciebie, kocie. Kocham, kocham kocie. Kocham kocie. Kocham kocie. Kocham kocie.
Ja wiem, że słuchać muzykę może mi wykryje prawa autorskie, ale muszę wam to pokazać. Widzicie, jaki to ma ładny kolor? To ma taki ładny kolor różowy. A wiecie, jak ja to otworzyłam? Brzoskwinia, soczysta brzoskwinia w lato, jak jecie. Taka, która wam się sączy po brodzie. Jestem w szoku. Umyłam już głowę i powiem wam, że zapowiada się obiecująco, bo wydobyłam też skręt. Jemy sobie to ciasto krówka z wczoraj. Ono jest tak cholernie słodkie, że na pewno takiego małego kawałka nie zjem na raz. Naprawdę. Jest dobre, ale jest strasznie słodkie. Plus do tego herbatka z cytrynką i z pomarańczą. I co to pływa mi w środku?
Pestka z cytryny może? Nie wiem.
Pycha. Ale tobie też zasmakowała ta herbata, co? Także jem i robię te paznokcie, bo znowu mnie świt po prostu zastanie.
Powder sugar in the snow.
Oficjalnie skończyłam obie ręce i słuchajcie, tak dawno nie robiłam paznokci, że aż zapomniałam, jaką zawsze frajdę mi to sprawiało. Dlatego wzięłam sobie kilka lakierów, wzorników i proszę bardzo, tylko może odpalę wam latarkę, bo tutaj jakoś nie jest za dobra. O, może tak. Nie są to wszystkie lakiery, bo jeszcze troszkę ich jest, ale ja nie wiedziałam, że mam takie lakiery. Ten na przykład, o ten tutaj jest piękny, jest taki księżniczkowy, taki perełkowy. Nie wiedziałam, że mam w ogóle szary kolor. Tutaj jest jeszcze taki ładny, byłby świąteczny. Widzicie, taki czerwony. Także nawet nie wiedziałam, że mam takie kolory. Co najgorsze, na początku nie chciała mi lampa w ogóle łapać tych wzorników, więc trzymałam ręką. I dopiero przed chwilą zauważyłam, że rozlał mi się tutaj biały lakier i się utwardził w lampie. Ale trudno, ja słuchajcie, jeszcze nawet nie wyfrezowałam od spodu. Tak się tym jakoś zajarałam, że aż o tym zapomniałam, także to jest może wasz znak, żeby jak sobie robicie paznokcie, żeby sobie przejrzeć, jakie lakiery macie, bo ja nawet nie wiedziałam, że ja mam takie, nie? <laughs> Ale przynajmniej obydwie ręce są skończone. Spokój na jakiś miesiąc. Mam nadzieję, jak nie odpadną. Kuba był w paczkomacie. Nie ma go w domu, więc zrobimy zaraz coś do jedzonka, coś dobrego, bo dzisiaj robimy sobie wieczór filmowy. Ale przyszedł nam ten wieniec na drzwi, tylko niestety nie ma haczyków. I co się okazało? Że on jest, słuchajcie, z lampkami. Że on świeci normalnie. Tylko gdzie są te lampki? O!
Na lampki, czajcie? Jestem ciekawa, jak on wygląda. Odpalimy sobie zaraz. No i jeszcze do tego domówiłam taśmę dwustronną. Przyda nam się do pakowania prezentów. No i oczywiście lejsy. Poszłam, usiąść sobie na kanapie i tak się rozleniwiłam, że aż mi się oczka kleiły. Kuba będzie za jakąś godzinę, więc zacznę już robić, ponieważ wpadłam na świetny pomysł, że zrobię ciasto do pizzy. Ale to nie będzie pizza, bo już jedliśmy pizzę. Tylko zrobię takie mini pizzeringi na kolację. Czy to wyjdzie? Nie wiem, nigdy nie robiłam. Po prostu pomyślałam, że podzielę ciasto do pizzy na kilka mniejszych. <laughs> Zrobię z tego małe a la pizzę. Także zabierzmy się, bo ciasto musi urosnąć. Idę teraz na podłogę to ugniatać. Nie żartuję z tą podłogą. Najlepiej ciasto na pizzę ugniata mi się na podłodze. To jest mało higieniczne, ja wiem. Ale no nie potrafię na blacie. Naprawdę na podłodze zawsze wychodzi mi najlepsze ciasto.
Oh, oh. Can I please get an espresso? Back to the heat and
Mamy już naszą kuleczkę, więc teraz przekładam ją do miski. I kiedyś nagrzewałam piekarnik do 50 stopni, po prostu tam wkładałam, żeby to ciasto sobie na spokojnie wyrosło, a teraz wkładam pod kołdrę. Nie chce mi się wyciągać tych wszystkich rzeczy z piekarnika, ani go nagrzewać, więc wkładam go pod kołdrę i jest super. Mam teraz aktualnie jakiś mini zawał serca. Ja pierdzielę przez niego. Tak jak widzicie, montuję film dla was i zostało mi tylko dodanie muzyki. I on cały czas leżał, no tam gdzie leży, tutaj bardziej może z tej strony. I nagle zaczął się tak całym ciałem trząść. Jakby nieraz mu się, wiecie, coś przyśniło i łapkami ruszał, uszkami, ale zaczął się cały trząść, jakby miał po prostu jakiś atak. Ja, wiecie, go szturcham. On nie reaguje, nie? Szturcham go mocniej, tak trzepę. On nie reaguje. Mówię tak, Jezus, pokocie, nie? Pokocie. <laughs> Przewróciła go w ogóle na drugą stronę. I ja mówię tak, nie reaguje. I słuchajcie, aż uplam kamerkę. Jak się wybudził, to on tak, <gasps> nie zrobił tak, tylko tak otworzył buźkę, jakby tak wzdychnął głośno, więc nie wiem, czy też pewnie źle zrobiłam, że go tak gwałtownie wybudziłam ze snu. Też na pewno tak nie powinnam robić, ale naprawdę przysięgam wam, że się bardzo przestraszyłam. On nam zrobił tylko raz tak, jak spał, pamiętam, na drapaku i też go wołaliśmy kici, kici, tylko wtedy w ogóle się nie trząsł, nic nie robił, po prostu spał. I jak go dotknęliśmy, gadaliśmy do niego, też nie reagował w ogóle.
Ale teraz się cały czas... Ja po prostu mini zawał, naprawdę. Nie wiem, czy mu się coś przyśniło. No na pewno mu się coś przyśniło, no nie wiem, ale na pewno nie powinnam tak robić. Ale zawał mini ja... Wraca już Kuba, więc nie zdążę niestety zrobić tych mini pizzerinek przed nim, <laughs> ale wykorzystam go i zrobię z nim. Czy ty chcesz, żeby matka zesła na zawał? Czy ty chcesz, żeby matka zesła na zawał? Na zawał matka ma zejść? Przez ciebie na zawał, mały gnoju, mały gnoju, zejdę przez ciebie na zawał.
Back to the heat in mid-July. I was driving outside to Nat King Cole. Everybody was asking why it ain't Christmas time, but when it hits you, well, you know. Then December rolled around.
No i stój, to powiedziałam do Kuby, w sumie to nie głupie, teraz żałuję tego, co zrobiłam. Natomiast zapomniałam, że przecież Kuba wracając mógł nam wjechać do Maka. Ale już jest, więc dobra. Stój tu. Zamknij oczy.
Dobra, zamknę, ale będę pił jednocześnie, bo mi się strasznie chce pić.
Dobra, zrobię to przejście takie. Widzicie? No możesz.
Ciasto na pizzę zrobiłaś?
Ale chciałam zrobić pizzerinki. Zrobię pizzerinki z szynką i z ananasem.
No dobra. No dobrze, słodziaku ty.
A wiecie, co teraz mi krychnęło? Paznokieć. Ale to nic, on się trzyma na słowo honoru. Jutro go poprawię, jak będę frezowała.
Ej, chcę.
Czuję się, słuchajcie, jakbym lepiła pierogi. Kuba poszedł do naszych znajomych po papier do pieczenia, bo nie mamy, a jest godzina 22 jakoś. Ale patrzcie, takie malutkie pizzerinki. Pierwszy raz będę robiła. Jestem ciekawa. Po prostu taka mini pizza i tyle. Powiem wam, że mój chłopak jest naprawdę niesamowity. Jeżeli oglądaliście kilka moich vlogów, to wiecie, że Kuba nie potrafi dotrzymać tajemnicy. W sensie, Boże, <laughs> bo teraz zrobiłam z niego jakiegoś, nie wiem, nie, że nie potrafi, znaczy, kurczę, on się po prostu wygada ze wszystkim, ale chodzi tutaj głównie o prezenty albo o jakąś, po prostu, nie, że nie umie dotrzymać Jezus, robię z niego jakiegoś najgorszego teraz. To nie jest w tej kwestii, że na przykład ktoś mu mówi sekret i on papla. Nie, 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 absolutnie, on taki nie jest. Tylko właśnie na zasadzie takiej, że powiedział, że przyjechał mój prezent do paczkomatu na święta, ale on mi nie powie, co to jest. I teraz poszedł się ukryć do sypialni, żeby zobaczyć, co przyszło i powiedział: no ja nie wiem, ten twój prezent z Victoria's Secret mi na dwie przesyłki wysłali. Podsłuchujesz?
Nie, nie.
O to mi chodzi, że on po prostu... Nie wiem jak go określić. Ale to, broń Boże, nie jest tak, że on nie umie, wiecie, dotrzymać jakichś sekretów. Tylko po prostu właśnie, albo tak jak rok temu na moje urodziny, też się zapytałam, gdzie jedziemy, bo kazał mi się ubrać. I że wychodzimy gdzieś. I ja się go zapytałam, jak mam się ubrać, to powiedział mi, że no normalnie jakbyś na zakupy szła, nie? Czy ja bym normalnie ubrała dżinsy. I okazało się, dobrze się wysprzęglił, że zabiera mnie na squasha. No słuchajcie, grała w squasha w dżinsach, nie? Więc ma to swoje <laughs> plusy i ma to swoje minusy. Dla mnie to plus. Tak samo jak wczoraj montowałam dzisiaj tego vloga. Pokazał mi już mój prezent na święta. Jeden z prezentów, skalę do włosów. Niesamowity jest. Wsypię już chipsiki. Pizzerinki są już w piekarniku.
No nie, to jest DIY. Ale gówno.
Jaki DIY?
Samemu trzeba to zrobić.
To może bez tych lampek, co? Czy z tymi lampkami? Pokaż mi ten wieniec w ogóle sam, bo on jest taki niekształtny.
Bez tych lampek. No bo trzeba go kurde tak...
Nie, może poczekaj, może on taki jest.
Tak, wieniec niekształtny. Janek!
Myślisz, że on taki jest?
Nie wiem. Mogę już Michała Bebło?
Nie, no wydaje mi się, że o, tak się go widzisz? Tak tu się wyprostuje te gałązeczki.
Probably.
I będzie ładnie, zobacz. Tak na przykład.
No.
Nie, jednak steczkowo. Coś tu poszło mi nie tak.
Dobra, no jutro to zrobimy, jak będzie haczyk. Dzisiaj to nie ma co.
O, tak może.
Pokaż, show me.
No po prostu te, wiesz, te gałązki trzeba. Ale to wydaje mi się, że jutro będziemy się z tym bawić.
Ale mały jest.
No, w przyszłym roku na pewno kupię chyba inny.
Nie dalej.
A, straciłam już tego paznokcia. Ach, kocham lejsy. O nie, tu mi napadał brokat z tego wieńca. Powiem wam, że to wygląda zbyt apetycznie, żeby to było naprawdę apetyczne, nie?
Sprawdzałem ciśnienia
Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale...
do gruszki z USB. Czy jest jakaś nieszczelność i czy trzyma wapno. Bo tutaj powinno być.
A jak pachnie, jak takimi faktycznie pizzerinka, ale gorące jednak.
Okej, czyli po prostu jak się robi to.
Naprawdę? 200 stopni?
Trochę chyba były za długo, co?
200 stopni? Gorąco?
Dobra, to musimy przejechać i
Trochę chyba były za długo, bo serek się stał brązowy.
To dobrze.
sprawdzimy sobie to.
Dobrze, lubisz taki?
Będzie crunchy.
Ja mam tutaj pokrojonego ananaska. Kuba nie chciał.
Nie.
Nie dam na wszystkie, nie bój się.
To na pół daj. Zjesz pół?
Tak, dam na 3. Jest 7 pizzerinek, więc dam na 3.
No. Okidoki.
Co?
To sobie wspinać, w tym siedzieć i tak dalej. Też mega fajna sprawa. No i dostał bębenki, takie autka do zjeżdżania i taką układankę. Nie, super prezenty. No oprócz tego też dostał inne rzeczy.
Coś siano.
Siano, no. Zaraz robimy śniadanko. Jestem tak zmielona po wczorajszym jedzeniu, że nie wiem, czy jestem głodna, czy nie, ale wypada coś zjeść.
I fajna alternatywa zamiast pizzy. No, mini pizzerinka, bardzo dobra. <laughs> Zajadamy.
Around, the snow was falling.
Down. Everything decked in red and green. Then Santa decided to give me a ring.
Okay, boomer.
And he said, you've been
Znowu. Jak wyglądają moje włosy po całym dniu. Ale sucharki, o kurde. Ja sobie je teraz związuję. Nie odgniatam tych sucharków, nie suszę. Związuję sobie je w koka. Ale sucharki. O. Koszulkę wyciągam. Zakładam. I idę spać. Dobranoc.